Na przestrzeni dziejów ludzie walczyli o ziemię, honor, bogactwo, religię, czasami o kobietę. Ale być może najdziwniejsza i najgłupsza wojna, jaka kiedykolwiek wybuchła między dwoma głównymi mocarstwami światowymi, dotyczyła świni. Pojedynczej świni. Dowiedz się więcej o brytyjsko-amerykańskim konflikcie zwanym jako Wojna Świńska w tym odcinku podcastu WszystkoWszędzie. Zapraszam. Jeżeli pamiętacie mój odcinek o granicy amerykańsko-kanadyjskiej, Brytyjczycy i Amerykanie pierwotnie ustalili granicę na zachodzie na 49. równoleżniku. W ten sposób podzielili terytorium Oregonu, z wyjątkiem tego, że Brytyjczycy przejęli pełną kontrolę nad wyspą Vancouver. Obszar pomiędzy wyspą Vancouver a lądem nie został rozwiązany w tym traktacie. Traktat stanowił, że granica będzie przebiegać przez środek cieśniny Juan de Fuca, która oddziela stan Waszyngton od wyspy Vancouver w Kolumbii Brytyjskiej. Problem polegał na tym, że istniał więcej niż jeden sposób na zdefiniowanie środka kanału. W cieśninie Juan de Fuca znajdują się wyspy San Juan. Środek kanału można zdefiniować jako przechodzący przez środek wysp lub można go zdefiniować jako okrążający wyspy w najgłębszej części kanału. Nie było to do końca jasne, po której stronie granicy leżą owe wyspy. Stany Zjednoczone i Wielka Brytania zgodziły się na utrzymanie wysp w statusie spornym i na tym poprzestały. Jednak ten spór stał się podstawą lokalnego konfliktu, zwanego Świńską Wojną. W cieśninie znajduje się kilka wysp, z których najważniejsza jest wyspa San Juan. Wyspa kontrolowała ujście cieśniny, więc zarówno Amerykanie, jak i Brytyjczycy chcieli kontrolować tą wyspę. W tym celu zarówno Amerykanie, jak i Brytyjczycy, czyli Kanadyjczycy, mieli na wyspie osadników. Brytyjska kompania Zatoki Hudsona założyła na wyspie rancho owiec, a około 25 amerykańskich osadników również rozbiło obóz na wyspie. Incydent, od którego wszystko się zaczęło, miał miejsce 15 czerwca 1859 roku, 13 lat po podpisaniu traktatu oregońskiego, który wyraźnie pozostawił suwerenność wysp nierozwiązaną. Amerykanin o nazwisku Lyman Cutler znalazł świnię grzebiącą w jego ogrodzie i jedzącą jego ziemniaki. To nie był pierwszy raz, kiedy tak się stało. Był wściekły na tą sytuację i podniósł swoją broń i strzelił. Świnia należała do Irlandczyka Charlesa Griffina, który pracował dla kampanii Zatoki Hudsona i był sąsiadem Cutlera. Miał on kilka świń, którym pozwalał swobodnie wędrować. Cutler zaoferował Griffinowi $10 odszkodowania za utratę świni.
Griffin stanowczo odrzucił tą ofertę i nalegał na zapłatę $100. Cutler powiedział, że nie musi mu nic płacić, ponieważ świnia wtargnęła do jego ogrodu i zjadała jego plony. Według jednej z relacji, która może, ale nie musi być prawdziwa, Cutler miał powiedzieć Griffinowi: „Twoja świnia zjadała moje ziemniaki." Na co Griffin odpowiedział: „To od ciebie zależało, żeby utrzymać ziemniaki z dala od mojej świni." Od tego momentu, parafrazując Rona Burgundiego, sprawy szybko się nasiliły. Griffin skontaktował się z władzami brytyjskimi i poprosił o aresztowanie Cutlera za zastrzelenie swojej świni i eksmisję reszty Amerykanów. Amerykańskim osadnikom, którym nie podobał się pomysł, że Brytyjczycy będący w stanie aresztować Amerykanów na ziemi, którą uważali za swoją ziemię, ani pomysł przymusowego usunięcia, poprosili generała brygady Williamsa Harneya, zagorzałego antybrytyjskiego dowódcę wojskowego terytorium Oregonu, o przysłanie wojsk. 15 lipca wysłał on na wyspę kapitana George'a Picketta, późniejszego generała konfederackiego, który zasłynął szarżą Picketta w bitwie pod Gettysburgiem. Kapitan Pickett przybył wraz z 63 ludźmi. Rozbili oni obóz w pobliżu stacji owiec kampanii Zatoki Hudsona. Brytyjski gubernator wyspy Vancouver, James Douglas, był rozgniewany tym wtargnięciem Amerykanów, więc skontaktował się z kapitanem Jeffreyem Phillipsem Hornbym z Royal Navy, który został wysłany na wyspę San Juan z 31-działową fregatą parową HMS Tribune. Wkrótce potem pojawiły się HMS Satellite i HMS Plumper, które odpowiednio dysponowały siłą ognia 31 i 21 dział. Przez cały lipiec Brytyjczycy sprowadzali swoją piechotę morską w celu wykonania ewentualnego desantu. Hornby odmówił podjęcia jakichkolwiek działań i zamiast tego czekał na kontradmirała Lamberta Bainesa, który był dowódcą całej floty wschodniego Pacyfiku Royal Navy. W tym samym czasie na wyspę napływało coraz więcej Amerykanów. Do 10 sierpnia, niecałe 2 miesiące po zastrzeleniu świni, było tam już 461 Amerykanów z 14 działami i 5 brytyjskich okrętów wojennych z 70 działami, a 2140 żołnierzy piechoty morskiej i marynarzy patrzyło na siebie nawzajem. Gubernator Douglas był nieugięty, aby admirał Baines wylądował na wyspie. Ten odmówił, argumentując, że wybuch wojny między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi z powodu świni to jakiś absurd. Amerykańscy dowódcy otrzymali w zasadzie ten sam rozkaz. Nie strzelać jako pierwsi i bronić się tylko w razie potrzeby. Zanim wieści o tym incydencie dotarły zarówno do Waszyngtonu, jak i do Londynu, oba rządy nakazały wszystkim ustąpić, ponieważ byłby to prawdopodobnie najgłupszy powód do rozpoczęcia wojny ever.
W negocjacjach oba kraje zgodziły się, że wyspa będzie wspólnie okupowana przez obie armie, z siłami po 100 ludzi każda. Wkrótce po rozwiązaniu tego problemu wybuchła wojna secesyjna, a ostateczne rozwiązanie konfliktu zostało wstrzymane. Podczas wojny secesyjnej władze brytyjskie na wyspy Vancouver wezwały rząd brytyjski do odzyskania większości regionu Puget Sound, ponieważ Amerykanie byli w defensywie, ale nic nie zrobiono. W 1871 roku, 12 lat po wojskowej okupacji wyspy, obie strony zgodziły się na międzynarodowy arbitraż cesarza Niemiec Wilhelma, który przyznał te wyspy Stanom Zjednoczonym. 25 listopada 1872 roku Brytyjczycy wycofali się z wyspy, a Amerykanie rzucili się, by wywiesić amerykańską gigantyczną flagę na maszcie flagowym w brytyjskim obozie, tylko po to, by odkryć, że maszt został ścięty. W ramach ocieplania stosunków amerykańsko-brytyjskich rząd brytyjski ostatecznie naprawił ścięty maszt flagowy dopiero w 1998 roku, a dziś jest to jedyne miejsce, na którym obca flaga powiewa na ziemi należącej do rządu federalnego USA, a powiewa tam flaga brytyjska w uznaniu pokojowych stosunków pomiędzy dwoma krajami przez ostatnie 200 lat. Ostatnio naukowcy dokonali ciekawego odkrycia. Po 200. rocznicy wojny między Amerykanami a Brytyjczykami w 1812 roku historycy znaleźli notatki brytyjskich ministrów po wojnie, które mówiły, że jeśli w przyszłości dojdzie do wojny ze Stanami Zjednoczonymi, to raczej Wielka Brytania porzuci wszystkie swoje posiadłości w Ameryce Północnej, w tym całą dzisiejszą Kanadę, niż będą próbowali walczyć w kolejnej wojnie. Koszt utrzymania aprowizacji w obliczu szybko rosnących Stanów Zjednoczonych był zbyt duży dla Wielkiej Brytanii i odebrałby zasoby dla ich najważniejszego projektu, dla ich perły w koronie, czyli Indii. Tak więc niewiele brakowało, aby sprawy potoczyły się zupełnie inaczej i narodu kanadyjskiego dzisiaj mogłoby nie być, a wszystko przez to, że jedna świnia wtargnęła do cudzego ogródka i zeżarła ziemniaki. Mam nadzieję, że docenicie lekkie treści od czasu do czasu i że podcast Wam się podobał. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam jutro na kolejny ciekawy odcinek.